Siemaneczko, z tej strony SHARPI, a to jest kolejny odcinek z gry Cities Skylines. W dzisiejszym odcinku zajmiemy się tutaj tymi korkami, jak również zajmiemy się torami, przebudową całkowitą torów, bo daliście mi kilka rad, jak to usprawnić, żeby nie było korków. No jak na razie niby tutaj się nie korkuje, no ale chcę zadbać już o to, żeby nie było żadnych korków. Więc tak, w pierwszej kolejności zajmiemy się tutaj. Tu zrobiłem po prostu jedno wielkie rondo. To mogę usunąć, to też. I podłączymy po prostu wszystkie drogi do ronda. Więc tak, myślę, że dwupasmowe wystarczy. Tylko tak, najpierw muszę sobie zrobić 400. Może na 520 zrobimy. Nie, czekajcie, za mało. To byśmy zrobili jak największe rondo. Czekajcie, włączę sobie przyciąganie tylko. Siatkę, linie, nie, linie pomocnicze. Chyba nie wiem nawet. Czekajcie. 400. 400 chyba 80 będzie najlepiej. I tak. Dwupasmowa. To jest. Tak, tak. Tak. Trochę mi coś jajowate to wyszło. No ale to nic nie musi być idealne. Teraz tak, podłączmy się tylko, które to były drogi teraz. To była chyba ta z drzewami. W ten sposób. Tutaj już są zwykłe z chodnikami. Czyli to będzie ta. Wyłączę przyciąganie, żeby w ten sposób. Tutaj mamy też tą, tylko że z pasem zieleni po prostu. I tak, na samym wstępie chciałem Was zaprosić do subskrybowania, komentowania, łapkowania filmików. Mam nadzieję, że ogólnie Wam się podobają i że kanał będzie się nadal rozwijał tak jak się rozwija, albo jeszcze lepiej. Miejmy nadzieję przynajmniej taką.
Dobra, ja sobie tutaj muszę troszkę... Dobra, tu może być. Tu muszę odbudować kratki, zaznaczyć z powrotem. Tak, tak, tak. Dobra. Pójdźmy tutaj już ruch. A jeszcze muszę tutaj na chwilkę zatrzymać, bo tu też muszę takie rondo zrobić. Bo jest duży problem tutaj z wjazdem na to. To tyle, że to się nadal będzie korkować, bo nie mamy jakby poczekalni, powiedzmy. Nazwijmy to tak, więc spróbujmy tak. Jak nie, to będę musiał po prostu ściągnąć moda. Włączę sobie teraz, żeby było, bo chcę równomiernie. No to zróbmy tak na... Myślę, że... Czemu mi daje nieparzystą liczbę? Może ta droga taka musi jest. Tutaj zrobię na 400 w sumie. I tak. I zapomniałem sobie włączyć. Kilka dni znowu nie grałem i znów jest ten sam problem co ostatnio. Nie wiem, coś mi dzisiaj nie wychodzą te ronda zbytnio. Dobra, będzie. To akurat nie jest seria typu idealne drogi, idealne wszystko, więc tu się nie przejmujmy akurat tym. Słuchajcie, ta droga, ta droga i tutaj jeszcze tą drogę muszę podłączyć. Może być. I teraz tak. Tutaj już jednokierunkowa. Zrobimy tutaj wjazd. Tylko tu zrobimy sobie pod ten sposób pod kątem. Co jest? Dobra, to zróbmy do prosta. Wjeżdżamy nią tutaj. Musimy jak najwięcej drogi uzyskać w tym miejscu, więc żeby jak najdłuższą poczekalnię im zrobić.
Więc musimy takiego ślimaka tutaj zdziałać. No nie, na razie te tory się odkorkowały, ale tak jak mi doradzaliście, najlepiej jest zrobić sobie wewnętrzne przewozy wewnętrzne towarów i zagraniczne. Oj, oj, oj. Ja to ostatnio zapomniałem wody zrobić. No, połączmy to w ten sposób. Tutaj sobie puścimy jeszcze kawałek. Tu w sumie możemy też połączyć w razie, abym gdzieś przez przypadek usunął kawałek naszej tej linii wodnej. No i tak, zaraz tu zobaczymy. Aha. To na pewno do usunięcia. I tak, czekajcie, jeszcze sobie musimy włączyć zasady ronda. Tu nic nie było, tylko tak się to robiło. No właśnie, zasady ronda i zobaczymy, jak się będzie to wszystko spisywać. Mam nadzieję, że jakoś w miarę się to będzie spisywać. Aha. Czekajcie. Czemu to się taka wąska droga? Czemu te drogi są takie wąskie? Żebym ja wziął złą drogę? A zmieńmy ją na to po prostu. No bo to jest ta droga. Dobra. I teraz tak, bo tu się musi odkorkować. Na pewno tu musimy włączyć wjazd na zablokowane, wjazd na zablokowane. Tutaj też wjazd na zablokowane skrzyżowanie. Żeby oni mi się nie zatrzymywali przy wjeździe. Aha, tu też muszę włączyć jeszcze zasady ronda. W ten sposób i wjazdy na zablokowane skrzyżowanie muszę powłączać, bo bez tego ani rusz. Tak. Tak, co tu się podziało i czemu tu jest zakorkowane? Bo tu jest ten zapętlony korek. To się powinno powoli jakoś rozładować. Tylko tyle, że zróbmy przez chwilę tylko skręt w prawo. I wtedy oni będą jechać tylko w prawo.
Ojej, będę musiał usunąć kilka pojazdów. Dobra, i teraz się powinno troszkę odkorkować, bo tu jest zapętlony po prostu korek i tu mi wszystko to się korkuje tylko i wyłącznie przez to. I tak, tutaj muszę sobie jeszcze porobić. Tutaj w prawo, tutaj na wprost. Tutaj możemy jechać w prawo prosto, tutaj zjazd, tutaj tylko prosto. Czekajcie, bo ja tu źle troszkę zaznaczyłem. Tu jeszcze muszę dać na wprost. Chociaż nie. Ten pas niech będzie wolny, a z tego niech sobie wjeżdżają na prawo. Widzicie, już się zaczyna odkorkowywać. Tutaj możecie jechać w ten sposób i tu w ten sposób. Teraz tutaj tak, tutaj tak, tutaj zjazd, tutaj, tu i tu. A tu nie ma wyjazdu, dobra. Tu się powinno to jakoś rozruszać, tylko tu znowu jest dalej zakorkowane. Nie wiem, czy nie będę musiał oczyścić ruchu, bo znowu za parę minut mi to znowu zakorkuje. Więc tak, ja tutaj spróbuję pozbyć się tych korków jakoś powolutku. A my widzimy się już przy prawdopodobnie, ale teraz się odkorkowało dzięki tamtemu przejazdowi. To nie wiem, czy jest sens, bo tu zrobiłem ten wjazd i z automatu mi się odkorkowało wszystko. Więc myślę, że powinno być git. Dobra, i teraz tak, tutaj już mogę wyłączyć to. Teraz niech sobie, że jak chcą, niech skręcają w prawo, w lewo to znaczy. Bo tu nadal jest bardzo duży ruch, bo tu się znowu zaczyna korkować. To tyle, że tu jak wjeżdżają, to nie muszą wyjeżdżać chyba. Tak, z tego co widzę, to tak chyba jest. No tu jest zakorkowane jeszcze, więc ja to spróbuję rozkorkować i widzimy się za chwilkę. Dobra, bo ja chcę troszkę tu rozładować ten ruch w tym miejscu.
Żeby był troszkę mniejszy ruch, to stwierdziłem, że może spróbujemy odpiąć tą stację od wewnętrznego połączenia. Czyli w ten sposób, że tutaj byśmy odpięli i tu byśmy odpięli. Że one będą mogły, pociągi będą mogły jeździć tylko za granicę i wtedy tylko eksport by tu szedł, a po mieście <clears throat> by jeździli sobie albo tirami, albo po prostu stąd, bo jak są połączone te wszystkie linie, to jest strasznie, straszne natężenie ruchu na tej stacji, bo ona jest wtedy jako główna. A jeśli będzie w ten sposób, to myślę, że to powinno troszkę złagodzić tutaj ruch, bo widzicie, te pociągi, tak jak ten na przykład nie, ale przed chwilą patrzyłem, o właśnie widzicie, przewozi ładunek i one przywożą tutaj. Tu jest eksport i import był plus jeszcze ładunki międzymiastowe, tak jakby, między stacjami. Więc może to pomóc tutaj, no bo naprawdę tu się zrobił okrutny ruch. Może to troszkę pomoże, bo tak to tu wszystko jechało stąd. Cały import, wszystko co było do przewożenia jechało tam. Teraz może się to troszkę rozładuje i nam pomoże. I tak, ja stwierdziłem, że mamy dostęp do źródeł energii odnawialnej, to moglibyśmy zrezygnować z tych wszystkich elektrowni węglowych. Więc spróbujmy sobie z tym. Ja bym to wszystko pousuwał. No te spalarnie musimy mieć niestety. No ale zawsze to będzie troszkę mniej zanieczyszczeń, że tak powiem. No i zobaczymy za chwilkę, jak to będzie działać. Ja to próbuję właśnie zrobić robotę jakąś z tym, ale widzę, że nadal to niezbyt pomogło. Widzę, że chyba światła się pojawiły, tak, niepotrzebnie. Więc niech sobie jadą bezpośrednio cały czas. No tu mogą jako tako skręcić, tylko jest prąd odłączony z jakiegoś powodu. Do czego on szedł?
Nie wiem, gdzie on szedł, ale go podepniemy gdzieś, żeby się później mi nie okazało, że mama kuku jakieś. Widzicie, nadal tu jest okrutny ruch. Nie wiem, jak go rozładować, w jaki sposób go rozładować. Bo po prostu drogi mi tutaj nie nadążają przepuszczać ruchu. Już tutaj nawet od ronda odsunąłem sobie wszystkie te. A w sumie, a jakbyśmy tu zrobili prawoskręt bezkolizyjny, bez wjazdu na rondo. To by mogło troszkę ułatwić wyjazd stamtąd. Więc dajmy sobie jeszcze tutaj z tego skrzyżowania taki o prawoskręt. I dołóżmy, że mogą jechać tu lub tu. Ci mogą jechać tylko w lewo. I wtedy by może troszkę mi to ułatwiło tutaj sytuację. By im się nie umyślało czasem zawracać mi tutaj. I zobaczmy, czy to pomoże. Gdzie on, bo dużo może, widzę, z tego co widzę, to dużo strasznie jedzie w prawo. Światło na pewno out. I wjazd na zablokowane skrzyżowanie. Jest szansa. Aha, jeszcze jedno. Tutaj nie ma żadnego skrętu w lewo, tylko prosto. Żeby mi oni nie korkowali. No i z automatu się tu ruch troszkę od razu tu ruch ruszył trochę. A jakbyśmy jeszcze tutaj jedną rzecz zrobili. Tu możecie jechać tylko w lewo. Tu byśmy zablokowali. Chociaż nie, tu by pasowało jak już to tylko w prawo, żeby jechali, żeby oni mi nie... Tak. To wyłączmy, a wy jedziecie tylko w prawo. Wy możecie sobie skręcać, jechać na wprost. Wy możecie sobie skręcać i jechać na wprost. I tutaj tylko w prawo możecie jechać. I wtedy by oni objeżdżali dookoła, nie korkowaliby mi też tych ulic trzech. Troszkę to powinno usprawnić tutaj ruch. Tylko że to rondo jest zbyt mało wydajne z tego, co ja widzę.
Bo tutaj jest strasznie duży ruch do wjazdu na tamten teren. No widzicie, tu wszystkie śmieciarki, wszystko pędzi tam. Tylko skąd te ciągniki jadą? A czemu importujesz? Nie wiem. Weźcie mi doradźcie, jeśli możecie, jak rozładować tutaj ten ruch, co zrobić, bo oni wszyscy pędzą tutaj głównie do stacji. Nie wiem za bardzo, jak to rozładować. Nie mam zbytnio pomysłu, bo tu się zrobił strasznie duży ruch i obawiam się, że w tym momencie nie jestem w stanie tego w żaden sposób uratować. Tej, stop, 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 stop. Czego wy mi tu jedziecie? Halo. Wy możecie jeździć tutaj tylko prosto. Żadnego skrętu w lewo nie ma. Czekajcie, bo oni teraz nie mają wjazdu na ten teren. Na tą drogę. Czekajcie, ja to spróbuję jakoś rozwiązać tę sytuację z tym wjazdem tutaj. Może podłączę się stąd bezpośrednio pod drogą tutaj i wtedy by może to rozwiązało, więc widzimy się za sekundkę. Dobra, jestem z powrotem. Postanowiłem, że zrobimy tak. Tutaj jeszcze spróbuję jeden sposób. Już nie, jeśli to nie pomoże, to tak w sumie powiedziawszy, skończyły mi się pomysły. Czekajcie, bo to miało być dwukierunkowe. Czekajcie sekundkę, jeszcze to poprawię. Dobra, postawimy tutaj tylko na... Co jest? Postawimy sobie... No co jest, kurde? Czekajcie. Kurde, już nie kontaktuję, bo jest dosyć późno. Więc średnio kontaktuję już, więc przepraszam was za to. Zrobimy sobie stąd wjazd, tylko tu musimy zrobić od razu pętelkę.
To będzie ogólnie linia końcowa, więc najwyżej robię sobie dlatego tak w ten sposób, żeby jeszcze w razie czego można było zagęścić tę pętelkę. Za krótka droga. Tak. I robimy sobie tutaj, to jest mój ostatni pomysł już na ten problem z korkami. Prosto. Dobra. I odpalimy jeszcze tą linię. Jeśli to nie pomoże, no to ja już nie mam pomysłu zbytnio na to, co zrobić, żeby to wszystko działało tak jak ma działać. Dobra. Pójdźmy ruch, tu dorobiłem rondo. Więc możliwe, że to podepniemy, tylko jak tu się troszkę poprawi sytuacja. A w sumie spróbujmy to od razu podpiąć. Więc tak. Źle zrobiłem. Jeszcze inaczej. Będzie troszkę po prostu dłuższy odcineczek, no niestety tak wyszło. No ale chcę to już skończyć, żeby mieć już z tymi... Może te korki rozładuję w końcu. Weźmy sobie stąd. Tak i tak. I może się te korki rozładują w końcu. Zaraz zobaczymy, czy tu się zacznie ruch na tej stacji. Bo widzę, że stąd bardzo dużo towarów jedzie. Więc... Nie wiem, one się upgrade'ują? Tak, czyli to była też przyczyna. Tu dobudowałem tą stację i z automatu upgrade'ują się budynki. Więc oznacza to, że dobrze zrobiłem. Jeszcze muszę tutaj ogólnie metro doprowadzić, żeby jak najmniejszy ruch był. Mam nadzieję, że to troszkę odkorkuje, chociaż odrobinę mi. Choć nie wiem, czy to ponowne podłączenie tej stacji to był dobry pomysł. No zobaczymy. Ogólnie import jest. No i będzie przewozić teraz tutaj ładunki. No może to troszkę poprawi sytuację. Dobra, ja się z wami żegnam. Dzięki za oglądanie, subskrybujcie, komentujcie, łapkujcie. Ja tu jeszcze pokombinuję. Trzymajcie się, cześć.